Uratuj króliki! Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostaliśmy wiadomość, że rodzinka królików zabłąkała się na wiadukt kolejowy. Rubble oczyści ścieżkę przy pomocy młota pneumatycznego, aby Chase mógł dotrzeć do tunelu. Chase może znaleźć drogę w tunelu przy pomocy superwęchu i dotrzeć do królików. Zuma może pomóc Rubble'owi przebyć rzekę na swoim poduszkowcu. Drabina Marshalla pozwoli Chase'owi wspiąć się do tunelu. Dobrze, Psi Patrolu, uratujmy te króliki! Rubble! Chase! Zuma! Marshall! Rubble! Psi Patrolu, musimy oczyścić ścieżkę i dotrzeć do królików na wiadukcie. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Ten głaz nie zatrzyma Rubble'a. Rubble może użyć swojego młota pneumatycznego, by rozłupać głaz na mniejsze kawałki. Pomóż Rubble'owi rozłupać głaz przy pomocy młota, naciskając przycisk.
Wspaniale oczyszczone przejście. Kontynuuj, żeby dotrzeć do króliczków. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Rubble może użyć swojego plecaka do zebrania tych kamieni i naprawy ścieżki. Aktywuj... Tak jest! Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Użyj lewego drążka, aby przesunąć wybrany kamień. Naciśnij przycisk A, aby umieścić kamień w miejscu, w którym myślisz, że powinien się znaleźć. Tak jest! Udało ci się! Wszystkie kamienie zostały poprawnie umieszczone, co pomogło Rubble'owi naprawić ścieżkę. Teraz możemy dotrzeć do królików. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Sprawdźmy, gdzie ścieżka jest zablokowana, żeby Rubble mógł użyć swojego młota pneumatycznego. Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Udało ci się! Zebrano kolejne psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Rubble nie da rady tędy przepłynąć. Potrzebujemy pomocy Zumy. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można... Dzięki za pomoc w oczyszczeniu dojścia do królików. Teraz pora na Chase'a. Pomóż mu znaleźć króliki w tunelu przy pomocy jego super węchu. Chase! Idźmy dalej tą drogą. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Perfekcyjnie. Dobra robota. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Ścieżka jest na górze, ale Chase tam nie doskoczy. Potrzebny nam Marshall i jego drabina. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Hmm, to...
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi. Wspaniale! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Wspaniale! Perfekcyjnie! Króliki utknęły na wiadukcie kolejowym. Idź dalej tą drogą, żeby je odnaleźć. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobra robota! Wspaniale!
Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Tak jest! Chase uratował króliki przy pomocy sieci. Są teraz bezpieczne i szczęśliwe. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.